Hej, ja jestem Dominik, witam w kolejnym odcinku na moim kanale. A dziś stwierdziłem, że idealnym początkiem roku będzie nagranie odcinka związanego tym razem nie z youtuberami, nie z influencerami, a z wami. I to wasze ulubione słodycze dzisiaj przetestuję. Jeśli taki odcinek wam się spodoba, koniecznie zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie mój kanał po więcej, a my już nie przedłużajmy i przechodźmy do tych słodyczy, ponieważ mam tu masę. Ale to masę rzeczy i szczerze mówiąc nie wiem, czy ja je lubię. <laughs> Więc zobaczymy, jak będzie mi szło testowanie tego wszystkiego. Jakiś czas temu prosiłem was, żebyście na moim Instagramie napisali mi wasze ulubione słodycze, no i w końcu je mam. Także zaczynamy od całkiem dobrej rzeczy, którą już kiedyś próbowałem i jest to mleczko kandyzowane w tubce karmelowe. I dostaliśmy tą wiadomość od Jagodowa Diva. Mamy mleczko zagęszczone o smaku karmelowym. Wydaje mi się, że takie mleko, tylko że o innym smaku, czyli śmietankowym, próbowaliśmy przy ulubionych słodyczach Julii Żugaj. Dobrze, Kasia, mówię? Tak jest.
Tak.
Więc uwaga, otwieramy. Ja pewnie je jadłem kiedyś. To jest taki smak dzieciństwa, to każdy kiedyś próbował. Ale nie jestem pewien, czy te karmelowe w sumie. Jak patrzę na to opakowanie, to wydaje... Pociekło. Pociekło na kolejną rzecz. Okej. Mm. To jest te standardowe, takie pyszne. To jest lepsze niż śmietankowe. Aczkolwiek trochę smakuje jak polewa karmelowa. Kasia, spróbuj. Mniami, nie?
No dobra.
Dobre. Pyszne. To dobre czy pyszne? Niesamowite, wyrafinowane. No, właśnie tak, gostyńskie mleko. Nie wiem, słuchajcie, jest serio bardzo dobre. W sensie, nie wiem, ile bym był w stanie zjeść z tej tubki. Podejrzewam, że tyle, ile zjadłem, mi wystarczy na tydzień. Ale jest to dobre. Serio, mniami. W ogóle jestem w szoku, że ja ostatnio mówię, że rzeczy są za słodkie. Dałbym cztery i pół na pięć. I przechodzimy dalej i teraz mamy czekoladę. Jest to czekolada mleczna z chrupkami ryżowymi od Emilki Rusakiewicz. Szczerze mówiąc, jadłem już dużo czekolad i jadłem też czekoladę z ryżem takim w środku, ale nie z chrupkami ryżowymi. W sensie tej nigdy w ogóle nie próbowałem, naprawdę. Więc jestem ciekawy, jak będzie smakowała i czy będzie smakowała tak samo jak ten ryż preparowany, który jest w czekoladzie na przykład w Lidlu, e, czy będzie totalnie coś innego, więc mamy Milkę. O, nie wiem, jak to pachnie. Jak Kinder Country, ale od Milki. Okej. Spróbujmy. Powiem szczerze, że jest to bardzo dobre. Tyle, co mogę powiedzieć. Nie jest to w ogóle ryż taki, wiecie, preparowany jak, jak myślałem. Są totalnie chrupeczki. Nawet bym pewnie nie wiedział, że są ryżowe, ale są bardzo dobre. Zarąbiste. Serio. Więc daję tutaj piątkę, nie mam do czego się przyczepić. Mniami. I teraz czas na deser, a dokładnie chodzi o baklawę. I tu baklawę akurat dostałem od producenta, który mi robi piosenki. I szczerze mówiąc, wydaje mi się, że jadłem kiedyś baklawę w jakimś hotelu na All Inclusive na wakacjach. Pistacjowa i orzechowa. Szczerze mówiąc, jadłem kiedyś chyba właśnie w hotelu i chyba mi to nie smakowało. Znaczy ja nie wiem, czym się charakteryzuje baklawa. What is baklawa? Okej, próbujmy.
Hmm, no w sumie to nie jest złe. Bo wydaje mi się, że ja kiedyś jadłem w hotelu i ta baklawa była taka totalnie mokra, że z niej aż ciekło. I to było niezbyt dobre. Ta jest taka bardziej sucha i to jest troszeczkę jak ciasto francuskie z pistacjami. Tylko że polane w takiej właśnie, w takim syropie miodowym albo cukrowym. Więc ogólnie nie kupiłbym ponownie, ale nie jest to niedobre. Dałbym takie trzy i pół na pięć albo cztery na pięć. Hojny ja, cztery na pięć. Kolejna wiadomość była od Spacer w deszczu i był to Milky Way do picia i ze względu, że bardzo chce mi się pić po tym cieście, to właśnie dlatego do tego przyszedłem. I szczerze mówiąc, szczerze, nie mam pojęcia, czy kiedykolwiek tego próbowałem. Wiem, że piłem kiedyś chyba Twixa, wiem, że używaliśmy też Skittles bardzo często do odcinków jakichś, ale nie wiem, czy kiedykolwiek próbowałem tego Milky Way'a. Wydaje mi się, że nie. <gasps> A nie, ja chyba próbowałem jednak. Dobra, zaraz zobaczymy. Czy to trzeba jakoś otworzyć jeszcze? Nic się nie zmieniło. Dalej jestem głupi. O, dobra, mamy to. Uwaga. Pachnie po prostu jak mleko czekoladowe. Tak, totalnie smakuje jak mleko czekoladowe, ale jest dobre. Wow, ale takie słodkie. Mm. To jest jedno z lepszych mleczek czekoladowych, jakie piłem. O wow, I love it. Milky Way, mleko czekoladowe. pięć na pięć ode mnie dziś. Nawet piątkę z plusem bym dał. Lilka Stanecka napisała mi, że lubi Oreo Double Cream, ale ja już chyba je jadłem, więc nie będziemy tym razem testować. I strzelający cukier z Tigera, niebieski. No więc właśnie taki, strzelający cukier z Tigera, niebieski, mam. I nie jest to pierwszy raz, kiedy go będę jeść, ponieważ ja już je testowałem. Robiłem też kiedyś na swoim kanale A S M R z oryginalnych tych cukierków strzelających, czyli Pop Rocks, więc było całkiem ciekawie. No i co, generalnie ja lubię ten strzelający cukier, serio. Teraz dopiero kiedy już trochę przestaje to strzelać, albo jeszcze nie, to dopiero tak poczułem taki smak prawdziwy i nie smakuje to jak zwykły cukier po prostu. Te niebieskie smakują totalnie jak borówka. Taka sztuczna borówka oczywiście, ale lubię ten smak, serio. Mm. Ja lubię borówkowe rzeczy, to jest mega dobre. Nie, no w ogóle ten odcinek, wy macie dobry gust, jeżeli chodzi o słodycze. To jest pięć na pięć. Po raz kolejny w tym odcinku. Co się wydarzy dalej? I przechodzimy do kolejnej rzeczy, czyli uwaga, sok z gumi jagód napisał lub napisała mi precelki z Hershey's. No i mamy precelki Hershey's. trzydzieści dwa dziewięćdziesiąt dziewięć? Czemu to jest tak drogie? Precelki Hershey's za trzydzieści dwa dziewięćdziesiąt dziewięć. Podejrzewam, że w Stanach kosztuje to jakieś trzy dolary. W każdym razie mamy tutaj dwieście czterdzieści gram precelków Hershey's, które są w czekoladzie mlecznej Hershey's i jeszcze mają takie paski czekolady gorzkiej Hershey's. Także pachnie, pachnie jak dobrej jakości kakao. Wow, serio, niesamowity zapach, uwielbiam ten zapach. Okej, w każdym razie spróbujmy. Wyglądają trochę gorzej niż, niż na opakowaniu. Mam wrażenie, że są troszeczkę oszukane, bo na tym opakowaniu są takie lśniące, piękne. Tu są bardziej czarne. Jakby po prostu zostały spalone. Próbujmy.
Mmm, te precelki są lekko słone. To jest czekoladowe. Z dodatkiem tej czarnej czekolady nie jest to za słodkie, jest to po prostu zarąbiste. Przejdźmy do oceny. Ocena to cztery i pół na pięć. Są dobre, nie są rewelacyjne, jak to powiedziała Kasia. E, są drogie, ale są dobre. Więc cztery i pół jest fair. Lecimy dalej! Cukierki Jamajka. Nie wiem, czy kiedykolwiek jadłem.
Pyszne.
Z czym one są? Czy to jest trochę jak Bounty?
Nie.
Tu mamy cukierki Jamajka, które podesłała mi X X Ola sześćdziesiąt siedem i jestem ciekawy, jak one smakują, bo chyba ich nigdy nie jadłem. Czyli to jest czekolada i w środku jest masa kokosowa. Czyli jest to totalnie jak Bounty.
Nie, to jest w ogóle nic innego.
Jak w ogóle co innego, jak jest czekolada i w środku... Nawet ma kształt u góry jak Bounty.
Ugryź.
To taka proszkowa masa.
O właśnie o to mi chodziło.
Jak już wiecie z poprzednich odcinków, chociażby z testowania ulubionych słodyczy Julii Żugaj, że nie przepadam za proszkowymi nadzieniami, ponieważ są one dla mnie przytłaczające, a ten jest jeszcze o smaku kokosa, którego ja po prostu nie lubię. Więc y, cukierki Jamajka ewidentnie idą do Kasi i ja bym tutaj dał mocne dwa na pięć.
Okej.
Przepraszam X X Ola sześćdziesiąt siedem, przepraszam cię Katarzyna. Po prostu to nie jest mój smak. I ewidentnie cukierki mogą iść do ciebie. Lecimy dalej. Śmiej żelki, mleko, duszki. Żelki owocowe wzbogacone witaminami. Są białe i chyba też ich nigdy nie jadłem. I to jest jakaś edycja w ogóle prawie że halloweenowa, bo to jest jakiś straszny dom narysowany. Mamy smaki. Cytryna, czerwona pomarańcza, jabłko, wiśnia, brzoskwinia i marakuja. Uuu, to ja chcę spróbować ten. Który to jest? To jest taki duszek z pomarańczowym tłem. Uwaga, próbujemy tego z marakują. Czy jest tu chociaż jeden taki? Jest jeden. Dokładnie na całą paczkę jest tylko jeden o smaku marakui. I to jest ten. Także uwaga, próbujemy. Mm, mam aparat, więc ciężko mi się je takie rzeczy, ale uwaga. Powiem wam tak. Mleko duszki smakują troszeczkę jak sernik na zimno, bo to takie mleczne, taka masa, która gdzieś tam rozkłada się w mojej buzi bardzo powoli, ponieważ mam aparat i nie mogę jej przegryźć. A to tło, które miało być o smaku marakui, czyli ten żelek marakujowy, był tak delikatny, że prawie nie czułem tam marakui. Totalnie czułem się, jakbym jadł taki sernik na zimno z galaretką na wierzchu. Niestety nie podeszło mi. Tym razem sernik wyleciał po prostu do torebki. Więc oceniłbym to tak na dwa i pół na pięć, bo ta marakuja gdzieś tam była, ale taka... dwa i pół. Lecimy dalej. Hej! I uwaga, kolejna dziwna, tym razem rzecz. Mildrzej Dancer wysłała albo wysłał mi, nie jestem pewien. Wiem, że to lekko dziwne, ale bardzo lubię jeść na łyżeczce suche, słodkie kakao. No po prostu ten odcinek jest kontynuacją odcinka Julii Żugaj, naprawdę. W sensie ulubionych słodyczy Julii Żugaj. Mamy tutaj kakao. Tam u y, słodyczach Julii Żugaj testowałem mleko w proszku na łyżeczce. I wydaje mi się, że gorzej być nie może, ale przekonajmy się i sprawdźmy, jak będzie smakowało kakao na łyżeczce. Suche, takie mniami. Otwieramy.
Pachnie ładnie. Mamy łyżkę, a nie łyżeczkę, więc wezmę trochę tylko. Nie! Wszystko mi się rozsypało, a kichnąłem, bo powąchałem to kakao. Najgorzej! Dobra, spróbujmy. Boję się, mam taki lęk po tym mleku w proszku, że to... No ja nie mogę tej konsystencji proszku przeżyć. Mm, no jest to dobre. Szczerze, smakuje to trochę tak, jak już bym je rozpuścił i wziął po prostu małego łyka, ale takiej gęstej, rozpuszczonej czekolady. Jak jest zima, tak jak teraz, jest zimno, idziecie sobie spacerkiem, weźmiecie sobie na wynos gorącą czekoladę, to to właśnie smakuje tak. Nie no, jest dobre. W sensie nie spodziewałem się. Jestem w sumie zadowolony. Mega, mniami. Wow, mega. Przechodzimy dalej. Czas na ostatnie dwa produkty i tym razem mamy Jolly Rancher. Rancher. Okej, mamy y, cukierki, których nigdy w życiu nie jadłem. I zastanawiam się czemu w sumie, bo są amerykańskie. Jest napisane, że są to twarde, owocowe cukierki od The Hershey's Company. O, czyli to jest Hershey's. Od nich. Patrz tak, kurne, jak sobie zrobili biznes. Połowę słodyczy w Stanach sobie robią. W każdym razie, te cukierki są o smaku wiśniowym, jagodowym, <laughs> musiałem się chwilę zastanowić, arbuzowym. Jest też Blue Raspberry, czyli niebieska malina, to jest sztuczny smak, który właśnie chyba w Stanach powstał i jest bardzo dobry, ja go lubię. I jest zielone jabłuszko. Także otwieramy. Nie wiem, czy to będą landrynki, czy to będzie bardziej coś w stylu... Uuu, bierzemy niebieską malinę. Tak, to będą landrynki. Myślałem, że to będą trochę takie żelkowe, ale jednak nie. Okej. Wyglądają tak, ale ładny kolor ma. Przepiękny ma kolor. Czy wy widzicie ten kolor? Kolor Bombay Sapphire. Tak właśnie wygląda. Okej. O cholera, jakie dobre. Mm, kocham niebieską malinę. O Jezu. Kasia musi spróbować. O Jezu. Mm, ja lubię. Ale to jest po prostu landrynka. Ja jej nie przegryzę, bo mój aparat tego nie wytrzyma. Ale dobra. Ta niebieska malina zawsze mi się kojarzyła, że jest mega słodka. Tu ona jest w wersji kwaśnej i to jest fajne. Dobre są. Daję cztery i pół na pięć, bo to nie powala, ale jest naprawdę dobre. I przechodzimy dalej. I czas teraz na Lenor Flaming. To nie wiem, czy to też dziewczyna, czy chłopak, nieważne. Może to trochę dziwne, ale landrynki cytrynowe. No więc mamy landrynki cytrynowe i chyba nigdy bym się nie pokusił o spróbowanie landrynek cytrynowych, tak po prostu. Zazwyczaj pomijałem chyba te cytrynowe i pomarańczowe, więc uwaga. Uuu, no to pachnie po prostu jak Strepsils. I są wielkie. O, smak dzieciństwa mo. Moja babcia chyba miała kiedyś jakieś cytrynowe cukierki u siebie. I to smakuje jak to. Zarąbiste. Ej, serio. Jezu, nie wiedziałem, że będę fanem landrynki cytrynowej. Mmm, mniami. Ja daję piąteczkę, mi smakują. Także to tyle na dzisiaj, mam nadzieję, że wam się podobało. W ogóle wysyłacie mi masakrycznie dużo tych słodyczy, więc myślę, że może się pojawić jeszcze kolejny taki odcinek z kontynuacją. Także piszcie teraz może tutaj na YouTubie, w komentarzach, jakie są wasze ulubione słodycze. Bye!